Cześć kochani, tu Agnieszka i dzisiaj kolejny odcinek mierzymy. Słuchajcie, już tyle sieciówek przemierzyłam dla Was. Dawajcie znać, z której rzeczy najbardziej Wam przypadły do gustu. A dzisiaj mohito, czyli mojito. Jak mówiłam mojito, to jest taki żarcik, nie wiem, czy znacie, czy nie. Nie umiem opowiadać joke'ów, więc nie będę tego <laughs> robić, ale jakbym powiedziała mojito zamiast mohito, to tak jakby puśćcie mi to płazem. A teraz słuchajcie, jeżeli film się będzie Wam podobał, to oczywiście zostawiajcie kciuka w górę, możecie też subskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie i kliknąć sobie dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o nowych filmach, jeżeli oczywiście chcecie być na bieżąco. I przechodzimy do rzeczy. W shoppingu Mojito mamy dzisiaj dwie reklamówy, bo do jednej się rzeczy nie zmieściły. I zaczniemy może od, oh, zaczniemy może od tej mniejszej, bo tu jest tylko jedna rzecz, ale jest to płaszcz. Tadam! Krateczka. I słuchajcie, ja taki płaszcz widziałam na Sheinie, bardzo podobny swego czasu, ale inny. W sensie podobny, bo też jest to trencz w krateczkę, ale jak zobaczyłam, że w Mojito jest właśnie za siedemdziesiąt dziewięć złotych, bo tyle kosztował, przeceniony z dwustu czterdziestu dziewięciu, to stwierdziłam, że warto spróbować. I jak zwykle wzięłam rzeczy ze sklepu, nie mierzyłam, wiecie o co chodzi, myślę, i będziemy je mierzyć teraz razem. I jeżeli udało mi się tylko znaleźć zdjęcie, mam nadzieję, że tak, to widzicie, jak on wygląda. Ja nie mam <laughs> pojęcia, jak on jeszcze wygląda, ale to jest taki dwurzędowy trenczyk właśnie w kratkę, z takimi rękawami tutaj z paskami, z klamerką, coś takiego. Jest cienki, jest to taki wiosenny płaszcz i generalnie no, podoba mi się koncepcja, podoba mi się idea tego płaszcza, a jak będzie, to się zaraz przekonamy. Zobaczymy jeszcze na skład, ale obstawiamy, że tutaj jest poliester jakiś na potrzebie, a reszta zobaczymy zaraz. Krateczka, ta część, w sensie cały ten materiał płaszcza to jest sto procent poliester i, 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 i materiał drugi to jest sto procent poliester, ale ja tu jeszcze coś widzę. dwadzieścia siedem poliester, jeden elastan. O co kaman? Okej. Okej. Zakładam, że jest tu jeszcze gdzieś jakiś trzeci materiał, ale to i tak nie wychodzi sto procent, <laughs> więc nie wiem, o co chodzi. Dobra, po prostu zmierzmy i zobaczmy, jak to będzie na mnie wyglądać, czy będzie pasować i co sądzicie w ogóle, bo ja, ja bardzo taką kratkę lubię. Już właśnie w zeszłym roku na jesień, czyli w dwa tysiące osiemnastym, dobrze mówię? Spodobał mi się ten wzór, także zobaczmy. Zakładamy w takim razie, ale wydaje mi się, że jest duży, już tak jakby zakładając. Te rękawy są takie, no, chyba jest duży ten <laughs> płaszcz, nie wiem. Co sądzicie? To jest dwurzędowy fason i taki tip, na przykład jak jesteście bardzo drobne, to takie dwurzędowe płaszcze czy kurtki, znaczy no generalnie po prostu dwurzędowe, nie do końca będą na waszą sylwetkę może, one mogą trochę przytłaczać, także taka rada, jak ktoś lubi, to wiadomo, że może nosić co chce, nie? Ale no tak jest po prostu, tak optycznie działają dwurzędowe płaszcze. No jestem tutaj tak zdeczka przypakowana, co powiecie na to? Los Paqueros Agnieszkos. A na dole jestem taka wąska <laughs> dość. Czekajcie, może to rozepnę. Nie, w takim wydaniu, kurczę, o.
Hmm, nie, wydaje mi się, że jestem zbyt przypakowana u góry w tym płaszczu. Gracjan, doradź. Co sądzisz ty? Bo pytam się widowni, ale jeszcze ty. Co sądzisz? Wzruszył ramionami. Kurcze faceci po prostu. Nie podoba mi się, jak on jest tutaj prosty od pasa. Gdybym miała mocne wcięcie w talii, na przykład dziewczyny, które mają figurę klepsydry, to to może się udać w tym płaszczu, że będzie wyglądał ok. Ale wyglądam jak kołek, <laughs> moim zdaniem, skromnym zresztą. Yy, pokażę Wam się z różnych stron. O, na przykład z boku mi się podoba, jak wygląda. Z tyłu nie mam pojęcia, ale Wy widzicie. Trochę jak taki fartuszek. Tak, z profilu to tutaj dosyć odstaje, ale tak jakby, nie wiem, podoba mi się to. Nie, nie wygląda to moim zdaniem źle. Ale ten przód, tak jakby tutaj... I don't like it. Mm-mm. A ym, dlaczego mi się nie podoba? Teraz to już widzę dokładnie. Wiecie dlaczego? Bo y, on ma obniżone rękawy. W ten sposób. One są dopiero tutaj, nie są y, od, wykrojone powiedzmy stąd z ramienia, więc on z automatu sprawia, że te ramiona tak optycznie też opadają i tutaj się wszystko, ta część ym, taka robi, wiecie, bardziej masywna. O to chodzi, stąd to wynika. Jakby on miał ramionka tutaj u góry, tak jakby na szczytach moich ramion, to myślę, że dużo lepiej by to wyglądało. A poza tym jakoś tak mi się dziwnie kojarzy fartuszkowy. <laughs> Nie wiem dlaczego. Zobaczmy go jeszcze, jak jest rozpięty, bo ja w sumie lubię nosić zapięte płaszcze tego typu, ale zdecydowanie wolę, jak są rozpięte. No ale jak jest rozpięty, to wydaje mi się, że z kolei sprawia wrażenie trochę za dużego chyba, prawda? Nie wiem, dajcie mi znać, co sądzicie. I przechodzimy do kolejnej rzeczy, po prostu. To teraz opróżniamy drugiego wora, ale szeleści. O, na początek pokażę Wam jeszcze takie maleństwo, które sobie kupiłam. Kupiłam sobie y, portfelik za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Planuję kupić porządny portfel już od jakiegoś czasu. Jedyny porządny, który miałam, y, był biały i się rozwalił tragicznie, cały obtarł, pożółkł i szczerze bardzo się wtedy zraziłam do kupowania drogiego portfela, ale dojrzewam znowu do tej myśli, ale mimo wszystko <laughs> na razie stwierdziłam, że jak jest jakiś taki fajny portfelik właśnie za piętnaście złotych w Mohito, to go wezmę. Wygląda prawie jak ten, Ted Baker. Mm, niemalże. Dobra, to był tylko taki dodatek, a teraz przechodzimy już do ubrań. Kolejna rzecz to jest y, ramoneska, taka kurteczka powiedzmy krótka y, i ona ma taki rudy kolor. Nie wiem, czy ten kolor będzie mi pasował. Ją też mam w rozmiarze trzydzieści osiem i ona y, była przeceniona z dwustu dwudziestu dziewięciu dziewięćdziesięciu dziewięciu jej na pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No patrzcie, jaka przecena. Przeceny to jest niesamowita rzecz, a i tak sklepy na tym zarabiają, nie? Fajnie. I tutaj mamy skład. Jezus, te metki są zawsze takie sklejone po prostu. Ileś tam tych papierków jest w metce i nigdy sobie nie mogę poradzić. Okej, dobra, patrzymy. Padding, czyli wypełnienie, to jest sto procent poliester.
Z zewnątrz pierwsza podszewka, sto procent poliester, pierwsza podszewka, tak. I materiał pierwszy, czyli sztuczny zamszyk rudy, to jest dziewięćdziesiąt dwa procent poliester, osiem procent elastan. No, także <laughs> widzicie, jaki jest skład. Jeżeli oglądacie moje chińskie mierzymy, tamte składy są bardzo podobne. Chyba nie odmówicie mi racji tutaj. Także no, dla tych, co wątpią, to taka troszkę informacja, że tak naprawdę jeżeli chodzi o składy, to nie ma znaczenia i jakość tych materiałów, czy to jest sieciówka, czy chiński sklep. Naprawdę tyle, ile ja przemierzyłam ubrań, przenosiłam i tak dalej, to nie ma wielkiej różnicy. Tylko taka, że no wiecie, jak to będzie wyglądać, jak kupicie w sklepie. Dobra, i popatrzcie. Ta ramonecha mi się spodobała z tego powodu, że ona ma tutaj, właśnie nie wiem, kurczę, popatrzcie na to. Czy to jest wszyte celowo, czy to jest wszyte przypadkiem? No dobra, w każdym razie ma tutaj frędzle po jednej stronie i to mi się bardzo spodobało, ale czy to będzie na mnie fajnie wyglądać? Tego nie wiem i wy tego też nie wiecie, ale teraz wy się dowiecie, a ja jeszcze nie. Jestem pociachontas. Hmm, dobra, patrzymy. Hmm. Ciekawy jest bardzo ten kolor, to muszę przyznać. Jest taki niby rudy, ale hmm, jak to mówią na YouTubach, nieoczywisty. <laughs> Nieoczywisty. Spróbuję ją zapiąć. Rozmiarowo wydaje mi się, że jest ok. Może nawet minimalnie mniejsza byłaby lepsza, ale przypuszczam, że trzydziestka szóstka mogłaby być po prostu na mnie za ciasna. Czekajcie, spróbuję to zapiąć i zobaczymy, jak to wygląda. To wygląda ciekawie, powiem Wam, te frędzle. Takie, jest to takie dość oryginalne. Zobaczymy kieszonki. Jak się wkłada rączki w kieszonki, bo dla mnie też to podstawa. Rączki muszą być wygodne. Rączki muszą mieć wygodnie w kieszonkach. Gadam, gadam do Was i się zadławiłam aż swoim gadaniem. Um, hmm, nie, nie wiem, nie wiem. Dajcie mi znać, co sądzicie, bo tutaj tak jakby totalnie nie wiem, co sądzić o tej kurtce. Z jednej strony ma takie ciekawe elementy, które mi się podobają, a z drugiej strony nie wzbudza we mnie takiego, wiecie, wow, takiego zachwytu. Najbardziej na plus działa, wydaje mi się, ten dodatek tych frędzli, ale z kolei teraz jak tak patrzę, to one wyglądają fajnie, jak ta kurtka jest zapięta, a ja zwykle wolę nosić takie kurtki po prostu rozpięte. No i na plus jak dla mnie jest też ten kolor. Pokażę się Wam jeszcze z różnych stron, żebyście sobie mogły zobaczyć, jak to się prezentiren tutaj wszystko. Tak się prezentiren, tarararam. I z przodu. Um, I dawajcie po prostu znać. To jest taki sztuczny zamszyk, tak jak mówiłam, więc całkiem jest ta kurtka ciekawa, ale nie wiem, naprawdę. Czasem się zdarza tak, że wiecie, coś założę i wiem od razu, że fe, albo ym, założę i o, to jest to. A tutaj tak jakby totalnie nie ogarniam. Totalnie nie wiem. Pomóżcie, zostawić czy oddać, czy to fajnie wygląda, czy nie. Kolejna rzecz to jest spódnica. I Ja coś mam z tymi <laughs> spódnicami midi, powiem Wam. Nie chodzę w nich za często, ale tak jakoś ta długość mnie bardzo pociąga. I tutaj mam rozmiar trzydzieści sześć, bo nie było trzydzieści osiem, więc stwierdziłam, że a nuż się wcisnę, a nuż widelec. I to jest spódnica przeceniona ze stu dwudziestu dziewięciu, stu dwudziestu dziewięciu, dziewięćdziesięciu dziewięciu na trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Uwielbiam po prostu ten jeden grosz. To jest takie... A, to jest trzydzieści złotych, to nie jest czterdzieści, wiecie, takie rzeczy się dzieją w mózgu i sklepy z tego korzystają, no ale dobra. I tutaj mamy tak, jeżeli chodzi o skład, to jest sto procent poliester i podszewka, bo jak widzicie podszewka tutaj jest, to jest wola Boga. Wiecie co, jest napisane tylko sto procent poliester. To jest dziwne, bo to już jest kolejna rzecz, która ma ten skład tak powiedzmy nieopisany dokładnie, może tak, nie wiem jak to inaczej powiedzieć, ale wracając do rzeczy przyjemnych, ta sukienka, y, spódnica bardzo mi się spodobała, ze względu nawet może nie na print, to znaczy tak, print też mi się podoba, czekajcie, bo muszę ogarnąć, gdzie tu jest przód, a gdzie tył. Print też mi się podoba, jest ciekawy, no kurczę, a jest, dobra, ale na asymetrię, którą ma na dole, nie wiem czy to widzicie, ona jest taka asymetryczna, tutaj, tutaj część wisi, tutaj jest trochę dłuższa. Może to wyglądać bardzo ciekawie, a może strasznie ym, niszczyć sylwetkę. W sumie ja mam też tak, że nawet jak niszczy sylwetkę, ale mi się podoba, to i tak w tym chodzę, więc nie przejmuję się tak strasznie, żeby było wszystko idealnie i to jest też moja taka rada. Naprawdę nie da się idealnie, znaczy no można próbować, ale to może budzić frustrację, także co ja gadam w ogóle? Jakieś takie kurcze y, coachingowo-modowe rzeczy, może niepotrzebnie, ale dobra, słuchajcie, zmierzmy i zobaczmy po prostu, jak to wygląda. Patrzcie na to. Okej. Kirosławku, bardzo Cię proszę, nie ruszaj mi lustrem. Kirosław y, zażywa ablucji, kąpieli y, swoich różnych części ciała właśnie na lustrze. Super, jej. E, I dobra, teraz <laughs> wracam do spódnicy. Wiecie co, podoba mi się ta spódnica, bardzo mi się podoba. Może ona nie robi jakiegoś niesamowitego efektu wow, wiecie, że się wygląda super, nie wiem, jakoś tam slim i tym podobne sprawy, ale podoba mi się w niej, podoba mi się ten jej taki trochę cygański vibe, taki boho. Jest w niej coś fajnego, popatrzcie. W tej części tutaj właśnie przez to, jak tu jest wycięte, jak to jest ym, takie dłuższe, takie asymetryczne. Ja lubię takie rzeczy, może dlatego, może po prostu to jest taka moja perspektywa, ale wydaje mi się, że ona wygląda super ciekawie, ta spódnica. A wiecie co zrobię? Zmierzę ją jeszcze do tej kurteczki rudej. No nie, to nie, to nie był <laughs> dobry pomysł. Myślałam, że jakoś te kwiaty będą bardziej korespondować z tą rudością tutaj, ale dobra, niech już zostanie, już mi się teraz nie chce ściągać. Lepiej <laughs> wyglądała jednak bez kurteczki, ale na przykład ona będzie fajnie wyglądała z jakąś taką krótką kurtką, ale w trochę, nie wiem, innym kolorze, może tak, tak mi się wydaje. Także To ze mną zostaje. Zdecydowanie. Nie wiem, co sądzicie, czy lubicie takie fasony, czy nie lubicie. Dawajcie znać w komentarzach, czy Wam się to podoba, czy nie. Czuję się trochę jak taka cyganka, nie wiem dlaczego. Tak jakoś mi się od razu skojarzyło, wiecie z kim? Z tą, ym, z dzwonnika z Notre Dame. Nie, nie pamiętam, jak się ta bohaterka nazywa, ale jakoś tak. A na koniec zostawiłam coś, co jest dla mnie totalnie out of space i nie miałam czegoś takiego. I szczerze, jak widziałam w internecie, jak dziewczyny mierzą takie spodnie, to zawsze jest takie, o, jak to okropnie wygląda. Ale stwierdziłam, że wezmę i spróbuję, bo kosztuje mnie to tylko ewentualnie tyle, że będę musiała jechać i oddać, jak będzie to źle wyglądało. I to są spodnie w takim beżowym, ciemniejszym kolorze, trochę bardziej eleganckim fasonie. I zaraz, czekajcie, zapnę im rozporeczek. I one mają takie wykończenie u góry. Tak to się nazywa envelope chyba, czy coś w tym stylu. I do tego jest pasek. Te spodnie mi się strasznie kojarzą po prostu z latami osiemdziesiątymi i dziewięćdziesiątymi. One są luźniejsze i wydaje mi się, że one też są takie krótsze trochę, jak siedem ósmych, coś w tym stylu, mają szerokie nogawki. I nigdy nie miałam na sobie takich spodni. Nie mam pojęcia, jak to będzie wyglądało. Ym, może niekoniecznie będą dobre dla mojej figury, nie wiem, po prostu muszę zmierzyć i y, się przekonać, ale to jest takie moje przełamywanie jakichś modowych przyzwyczajeń, spróbowanie czegoś, co jest takie zupełnie dla mnie, wiecie, nietypowe. Także zobaczmy, jak one wyglądają. Jeszcze wróciłam, żeby Wam powiedzieć, sześćdziesiąt cztery procent wiskoza, trzydzieści cztery procent poliester, dwa procent elastan i tutaj mamy jeszcze sto procent poliester, pierwsza podszewka. Gdzie one mają pierwszą podszewkę? Może chodzi o kieszenie. No dobra, to teraz już mierzymy. Okej. <laughs> Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Czekajcie. Jeszcze ogarnę do końca. Ti, di, di, dim. Dobra, teraz się zobaczę. Kirosław, błagam cię. No mrr, mrr, idź. <laughs> Haha, sorry. Nie, no nie. <laughs> Jak to wygląda? Czuję się jak jakiś... Kirosławek, przestań, psika. Nie wolno drapać. Mrr, nie wolno. Przestań. Puść to. Puszczaj. Czuję się y, jak... Nie wiem, czy zrozumiecie, o co mi chodzi, ale są na przykład takie warzywa, które mają takie coś i z tego wyrasta warzywo. O, <laughs> nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Nie, no nie, nie. Nie podoba mi się to na mnie oczywiście, bo na kimś może by wyglądało fajnie. No popatrzcie, to tak jakbym tak kiełkuje z tych spodni. Wiem, że to jest modne i hot i tak dalej i tutaj wszystkie chcą nosić, ale mnie się to nie podoba, dziewczyny, mnie się to nie podoba, nie. To znaczy tak, dolna część, bo to są takie kulotowe spodnie, dolna część i kolor mi się podobają, ale To nie jest, nie, zdecydowanie nie posłuchałam swojego wewnętrznego, agnieszkowego, estetycznego wyczucia i wzięłam coś, co mi się po prostu nie podoba i źle w tym wyglądam. No co tutaj dużo mówić. Myślę, że się ze mną zgodzicie, ale ja jestem takim kartoflem wyrastającym z gleby w tym. <laughs> Tak mi się to kojarzy. Dobra, pokażę wam w ogóle, no popatrzcie na to, gacie na plecach. Co to jest? I ta pupa wisi tak. No nie wiem. Ciekawa jestem, czy lubicie takie fasony i chodzicie w nich. Dawajcie znać i dawajcie znać, co sądzicie. Przyjmę wszystko na klatę, naprawdę. Okej, to odpada totalnie. I to by było na tyle, moi drodzy, moje drogie. Aż się ubawiłam po prostu teraz pod koniec tego filmu. Jeżeli wam się film podobał, to zostawiajcie kciuka w górę. Dawajcie znać, co mierzymy następne. Piszcie w komentarzach. I możecie subować kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Na koniec dla was jeszcze przygotowałam taniec kartofla. <laughs> Nie wiem dlaczego kartofla, ale popatrzcie na to. Dobra, okej, bo już mi odbiło totalnie. Pa, pa, pa.